Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam stan palm, bananów, jak wyglądają, no i ogólne przygotowania do silnego mrozu. U mnie ma być minus 22 w niedzielę, także no trzeba zabezpieczyć namiot, który postawiłem, żeby osuszył mi tutaj grunt. Powiem Wam, że spełnił to zadanie. Tutaj w palmach jest sucho. No jak widzicie, palmy są już poowijane. Daktylowiec ma budkę, którą dostał 3 dni temu. Zaraz pokażę Wam, jak on wygląda. No i od razu zmierzymy temperaturę. 5,1 jest temperatura gruntu u niego, a 3,3 było w budzie. Na zewnątrz mam w tej chwili minus 3, także no grunt jest podgrzewany, spełnia swoje zadanie. I to samo myślę, że będzie z tymi palmami Trachycarpus. Tutaj drugi. No i dostaną zaraz warstwę, cienką warstwę agrowłókniny. Do tego lampki choinkowe, gruba warstwa agrowłókniny i na to buda ze styropianu. No myślę, że przy tych silnych mrozach trzeba będzie jeszcze postawić może wkład, taki znicz. No zobaczymy, jak to będzie. Także czujniki będą w palmach, będę kontrolował temperaturę. Jeśli będzie się coś działo, trzeba będzie interweniować. Tak wygląda daktylowiec. On do tej pory był cały czas odkryty. Zieloniutki, nic mu bardzo nie jest. Przejdziemy zaraz, pokażę Wam tego dużego daktyla, co dostałem go w spadku. Idziemy do niego. No i jesteśmy w pomieszczeniu gospodarczym. Wczoraj przytaszczyłem tutaj tego daktylowca. Do tej pory stał zupełnie na zewnątrz, tyle tylko, że pod dachem na tarasie. No dostał, 3 razy dostał minus 8. Tyle tylko, że miał sucho. Nie padało na niego, osłonięty od wiatru. Tak wygląda najmłodszy liść.
Tu wychodzi kolejny. Tutaj w głębi Trachycarpus. No i wczoraj w pośpiechu sprzątałem Kordylina. Co my tutaj jeszcze mamy? Passiflora. No i taka drobnica. Będę tutaj ratował się farelką, taką tanią za 35 zł. Powinna sobie dać radę, pomieszczenie nie jest duże. 3 na 3, 2 metry wysokości. Jak widzicie, liście mocno powyginane, ale powinno sobie dać radę. Przejdziemy jeszcze do bananów. No to jeszcze pokażę Wam szklarnię. Banany. O nie jestem zupełnie spokojny. Zimują wzorowo, książkowo. No aż powiem Wam, miło się wchodzi do takiej szklarni, gdzie tylko wystarczy rzut oka, popatrzeć, czy nic złego się nie dzieje. Nie miałem tutaj ani jednej interwencji jeszcze, odkąd zacząłem zimować. Lasiokarpa zero pleśni, gdzie co roku miałem z nią problem, musiałem podcinać te cholewki, bo pojawiała się pleśń. Ale zobaczcie, nie wkopywałem jej w ogóle tutaj w ziemię. Cała bryła korzeniowa jest na wierzchu, cała karpa. Facja, mandarynka, nolina, Shanghai 3. Bananki wyglądają bardzo ładnie. Dalej w głębi tamarillo zaczynają się owocki dojrzewać. Tam w samym rogu są strelicje. Nawet patrzcie, tutaj jest kolokazja Black Stem. Liść z jesieni. No można powiedzieć, że no bardzo ładnie wygląda. Jak na liść z jesieni. Alokazja Kalidora. W tej chwili tutaj w szklarni mam 10 stopni, nieco ponad 10. <clears throat> Na te największe mrozy planuję tutaj uruchomić ogrzewanie podłogowe. Trzy kable grzewcze rozciągnięte są pod tymi bananami. Także no jak będzie minus 12, minus 15, nawet straszą mnie tutaj minus 22. No powiem Wam, że no trzeba to podgrzać, żeby uchronić. Jeszcze raz rzut oka. Sikkimensis. Tak wygląda Ventricosum zielony. Maureli.
No i zabieram się za okrywanie palm. Już nad ranem mam mieć minus 11, także nie ma na co czekać. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, cześć.